Sztuczna inteligencja to największa rewolucja od czasów powstania internetu. Jak każda rewolucja, czy ta przemysłowa, czy ta internetowa, urodzi mnóstwo milionerów, a może nawet miliarderów. Dlatego w tym materiale chciałbym Ci podać pięć sposobów na zarabianie dzięki sztucznej inteligencji. Zapraszam na odcinek. Cześć, witaj, ja się nazywam Dawid Jakubowski, a to jest kanał Cyfrowi Przedsiębiorcy i w tym materiale weźmiemy na tapet pięć modeli biznesowych, które według mnie są najpopularniejsze, najczęściej wspomniane, jeśli właśnie chodzi o wykorzystanie sztucznej inteligencji w biznesie. Oczywiście tych modeli biznesowych, sposobów na zarabianiu dzięki sztucznej inteligencji jest znacznie, znacznie więcej. Natomiast chciałem właśnie w tym odcinku skupić się na tych pięciu najbardziej popularnych, tych, które według mnie dadzą największe możliwości finansowe właśnie z wykorzystaniem sztucznej inteligencji i podzielimy sobie właśnie też to na cztery takie kolumny, gdzie będziemy mieli próg wejścia, czyli pod względem właśnie finansowym, ile potrzebujemy pieniędzy, żeby zacząć w ogóle ten biznes, skalowalność, czyli do jakich poziomów finansowych możemy dojść, prowadząc właśnie ten konkretny biznes, poziom trudności, myślę, że nie trzeba tłumaczyć, no i oczywiście ryzyko takiego modelu biznesowego. Także możemy powolutku zaczynać, natomiast chciałem tutaj podkreślić jedną rzecz. Ta tabela, którą tutaj za sekundkę zobaczysz na ekranie, i te moje przemyślenia są na podstawie moich wieloletnich doświadczeń. Ja działam w biznesie online od kilku lat, wygenerowałem już ponad dwanaście milionów złotych przychodu. Mam biznes w Polsce, mam biznes zagraniczny, sprzedaję w złotówkach, sprzedaję w dolarach, mam spółki, sprzedaję produkty cyfrowe, produkty fizyczne. Rozmawiam każdego dnia z przedsiębiorcami, którzy również wykorzystują sztuczną inteligencję w różnych biznesach, także te tabele, te informacje, które Ci przekazuję w tym materiale, są na podstawie mojego doświadczenia bądź doświadczeń moich znajomych przedsiębiorców, którzy działają również od wielu, wielu lat po prostu w tych biznesach i wykorzystują sztuczną inteligencję. Także nie będzie tutaj takiej teoretycznej wiedzy, tylko sama praktyka i same takie rzeczy wzięte z doświadczenia. Także jak mamy to już wyjaśnione, to możemy zacząć właśnie z moją tą prostą tabelą, ale wydaje mi się, że dużo merytorycznych informacji uzyskasz w tym materiale. I pierwszy model biznesowy, jaki chciałbym tutaj przedstawić, to jest edukacja A I, czyli tak w małym skrócie po prostu tworzenie kursów, tworzenie płatnych społeczności, tworzenie produktów cyfrowych właśnie na temat sztucznej inteligencji, gdzie powiedzmy jesteś osobą, która bardzo dobrze potrafi korzystać z czata G P T, czy jesteś osobą, która potrafi tworzyć bardzo ładne grafiki związane z użyciem aplikacji do A I, czy jesteś osobą, która potrafi tworzyć agentów i tak dalej, i tak dalej. Tych zastosowań A I oczywiście jest mnóstwo i po prostu postanowiłeś bądź postanowiłaś się podzielić tą wiedzą właśnie w postaci na przykład kursu online, tak? Kursy online, produkty cyfrowe, no to też jest temat, który jest bardzo gorący w ostatnich latach. Ja osobiście również, tak jak Ci wspomniałem na początku tego materiału, sprzedaję produkty cyfrowe, więc co nieco mogę na ten temat powiedzieć. W tym odcinku skupiamy się na właśnie modelach biznesowych z A I, czyli sprzedawaniu kursów na temat sztucznej inteligencji. No i jaki mamy tutaj próg wejścia, tak? Mniej więcej jakie pieniądze będą potrzebne do tego, żeby zacząć sprzedawać własne produkty cyfrowe na temat sztucznej inteligencji. Według mnie no, ten próg wejścia jest między niski a średni. Już tutaj Ci tłumaczę, o co mi tutaj chodzi. W momencie, kiedy chcemy sprzedawać produkty cyfrowe, no to oczywiście ten próg wejścia jest dosyć niski, no bo nie mamy jakichś dużych inwestycji w towar, nie mamy dużych inwestycji w um, technologię, nie mamy dużych inwestycji w jakieś lokale i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ogólnie samo stworzenie takiego kursu, nawet jeśli to będzie parę godzin kursu, no to oczywiście my musimy na przykład kupić kamerę, tak jak ta, którą ja do Ciebie teraz mówię, musimy zapłacić na przykład za montaż tego materiału, bądź samemu to zmontować, zapłacić za pewną technologię, zapłacić za pewne aplikacje i tak dalej, więc tutaj ten próg wejścia według mnie nie będzie aż tak niski, jak wiele osobom się wydaje, że okej, chciałbym stworzyć e, taki właśnie kurs online, no to ja tam za tysiąc złotych będę w stanie taki kurs e, stworzyć. No niestety tak to nie wygląda. E, wiele jest takich kosztów właśnie typu montaż, typu aplikacje, typu serwery, typu strona internetowa, reklamy i tak dalej, i tak dalej. Całkiem sporo tych rzeczy, takich nazwijmy to małych kosztów, ale one się sumują, przez co taki próg wejścia według mnie bym ocenił między niski a średni. Powiedzmy tak, jeśli bym miał to podać kwotowo, jeśli myślisz o zbudowaniu takiego biznesu opartego na edukacji, sprzedawaniu kursu, no to myślę, że takie no dziesięć do dwudziestu tysięcy złotych na start będzie na pewno potrzebne, żeby zacząć sprzedawać właśnie taki kurs online z e, powodzeniem, tak? No bo tutaj mówimy o sytuacjach, kiedy po prostu te biznesy generują e, nam zyski. No i a propos zysków, przechodzimy dalej do skalowalności. Jaka jest skalowalność przy edukacji z właśnie A I? Według mnie ogólnie jeśli chodzi o produkty edukacyjne, jeśli chodzi o kursy online, właśnie płatne społeczności, czy to mentoringi, czy to właśnie inne produkty cyfrowe. I tutaj w tym momencie, tak jak wspomniałem, skupiamy się na nauce o A I, natomiast tutaj też będę mówił ogólnie, jeśli chodzi o produkty cyfrowe, no to ta skalowalność jest średnia, tak? Tutaj na pewno nie będziemy generowali milionowych przychodów rocznie. Są, myślę, pojedyncze osoby w Polsce, które generują powyżej miliona bądź dwóch milionów złotych przychodu rocznie na, na, na kursach online, na takich produktach cyfrowych. Zazwyczaj są to przedziały powiedzmy między trzydzieści, pięćdziesiąt tysięcy do stu tysięcy złotych miesięcznie. To są takie przedziały, które są możliwe, natomiast no, na pewno nie są to miliony, tak? Przy kolejnych modelach biznesowych będą takie propozycje, gdzie możemy generować po kilkanaście, kilkadziesiąt milionów rocznie. Przy takich produktach A I, przy edukacji A I raczej to jest taka skalowalność powiedzmy średnia. Poziom trudności również tutaj oceniam jako średni pod tym względem, że my tak naprawdę, żeby zacząć kogoś edukować na dany temat, no to musimy oczywiście być sami ekspertami w tej dziedzinie. Ja jestem bardzo przeciwny czegoś takiemu, jak widzimy w internecie często, że stwórz e-booka z czatem G P T i go sprzedawaj, albo stwórz kurs z czatem G P T i go sprzedawaj. Jasne, my używamy sztucznej inteligencji do optymalizacji, do pomysłów, do redagowania i tak dalej, i tak dalej. Natomiast, żeby sprzedawać jakąś wiedzę, my musimy być w tym temacie ekspertem, tak? Ja na przykład sprzedaję wiedzę z tematyki właśnie e-commerce, marketingu, biznesu online, ponieważ mam w tym biznesie od wielu, wielu lat, mam kilkanaście milionów złotych przychodu i mam doświadczenie w tym temacie, więc w tym momencie, kiedy na przykład oferuję coś w tym temacie, Mam doświadczenie, mam poparte wyniki i jestem pewny tego, co uczę, tego, co pokazuję. Natomiast nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, że nagle ja w tym momencie zaczynam tworzyć, nie wiem, jakiegoś e-booka na temat treningów personalnych bądź zdrowego żywienia, stricte po prostu robię kopiuj wklej z czatu G P T i to próbuję sprzedać. No absolutnie nie, więc dlatego pokazuję ten poziom trudności jako średni, ponieważ my w tym przypadku właśnie, jeśli chodzi o aplikację A I, my musimy mieć wystarczająco dużo doświadczenia, wiedzy i potrafić też to przekazywać kolejnym osobom, żeby to miało po prostu sens, żeby to był opłacalny biznes. No i jeśli chodzi o ryzyko przy edukacji A I, według mnie jest między niskie a średnie, ponieważ no mamy tutaj tak naprawdę całkiem sporą konkurencję. My musimy tutaj się czymś wyróżnić, musimy zrobić to naprawdę dobrze, natomiast no nie jest to wysokie ryzyko na zasadzie, gdyby nam nawet nie wyszło, no to ten kapitał początkowy nie jest duży, który potencjalnie można stracić, a zyski z takiego biznesu mogą być całkiem dobre. Także ogólnie uważam, że jest to fajny biznes, fajny model biznesowy, no ale wszystko jest na mniej więcej na takim średnim poziomie, niskie albo średnie, także no nie są to jakieś ogromne kokosy, ale na pewno można na tym też fajnie zarobić z potencjalnie niskim ryzykiem. Kolejny model biznesowy, który chciałem tutaj omówić, to jest agencja A I, czy na przykład freelance A I, czyli pomagamy innym osobom wdrożyć sztuczną inteligencję do biznesu. Tak? Z racji na to, że to jest nowa technologia, relatywnie niedawno taki był boom duży na temat aplikacji, na temat agentów, na temat automatyzacji i oczywiście różnych systemów związanych z sztuczną inteligencją, no to wiele z firm jeszcze tego nie zrobiło. Wiele firm jeszcze jest oporne, wiele osób o tym w ogóle jeszcze nie wie, że takie coś istnieje jak ChatGPT, więc naprawdę można się zaskoczyć. Więc no tutaj my możemy po prostu pomagać firmom w różny sposób, na przykład automatyzować pewne procesy, bądź na przykład ustawiać agentów A I, bądź tworzyć nawet content, tak, za pomocą Sora, czy za pomocą Runwaya i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj mamy dużo ogólnie takich nisz w tym modelu agencji A I, natomiast chciałem przede wszystkim tutaj to podsumować pod takim jednym ogólnym stwierdzeniem, jaką jest agencja A I. No i oczywiście tutaj próg wejścia będzie bardzo niski, ponieważ no tutaj koszty to są tak naprawdę laptop, no i gdzieś tam możemy nawet cold mailingiem do ludzi docierać, możemy uzyskiwać klientów pocztą pantoflową czy jakimś prostym marketingiem, także tutaj jeśli chodzi o ten próg wejścia, to na pewno na samym początku nie będzie to duży koszt, myślę, że kilkaset złotych do kilku tysięcy tak naprawdę na początek. Skalowalność bym powiedział, że również jest średnia, może nawet wysoka w momencie, kiedy się skalujemy ludźmi, tak? No i tutaj największa tak naprawdę wada tego modelu biznesowego według mnie, no to jest to właśnie to, że my możemy się skalować tylko i wyłącznie przez to, że będziemy zatrudniać więcej ludzi, czyli więcej specjalistów, którzy będą właśnie obsługiwali większą ilość klientów. To jest bardzo często biznes taki, że właśnie pracujemy face to face z klientem, robimy wdrożenie do jednego klienta, no i to zamykamy temat, przechodzimy do kolejnego, czasami gdzieś tam zajmujemy się tymi wdrożeniami i je obsługujemy w dłuższej perspektywie czasowej, natomiast jest to takie działanie bezpośrednio z klientami, dlatego no nie mamy takiego efektu skali jak na przykład przy edukacji A I, gdzie na przykład tworzymy kurs i sprzedajemy go, dajmy na to za pięćset złotych, za tysiąc złotych, czy tam za dziesięć tysięcy złotych i cały czas go sprzedajemy, już niezależnie od tego, ile to nas czasu kosztuje. Więc ta skalowalność, bym powiedział, jest średnia. Możemy dojść przy agencji do rzędu tam miliona, dwóch, trzech, pięciu, nawet są takie agencje w Polsce, które generują kilkadziesiąt milionów złotych przychodu rocznie, więc ta skalowalność jest średnia, można by nawet powiedzieć, że całkiem wysoka. Natomiast no, to już wymaga naprawdę dużego zespołu. Żeby agencja mogła robić dziesięć dwadzieścia milionów rocznie przychodu, no to to już musi być agencja, która zatrudnia po kilkadziesiąt osób w zespole. Poziom trudności średni, a nawet bym właśnie powiedział, że trudny, z tego względu, że właśnie musimy zarządzać dużą ilością ludzi, musimy cały czas jakby opiekować się tymi klientami, muszą być bardzo mocno dopięte procesy, musimy cały czas być na bieżąco z tym, co się dzieje, nowe systemy, nowe technologie i tak dalej, więc tutaj jest to według mnie dosyć trudny biznes, dlatego ja na przykład nigdy nie miałem jakichś takich zapatrywań na agencje jakiekolwiek, czy marketingowe, czy, czy e-commerce'owe, czy jakiekolwiek by tutaj nie wziąć, czy właśnie związanego z sztuczną inteligencją, no bo ten poziom trudności według mnie jest bardzo wysoki względem tego, jakie mamy skalę i to, ile faktycznie możemy zysku netto na tym zarobić. No i ryzyko tutaj ponownie bym powiedział, że jest średnie, czyli mamy całkiem sporą konkurencję. Dużo rzeczy po prostu musimy dobrze spiąć, żeby to nam działało, więc tutaj według mnie same agencje, takie A I, usługi, gdzie my, czy nawet freelancerzy, tak, bo tutaj mówię o agencjach, ale przede wszystkim tu chodzi mi o takie usługi, że wykonujemy jakieś wdrożenia dla po prostu firm, no to po prostu to ryzyko według mnie jest tutaj e, średnie. Trzeci model biznesowy, jaki bym chciał Ci przedstawić, to jest SaaS, A I, czy aplikacje A I. E, myślę, że tutaj też ten model biznesowy bardzo często wybrzmiewa, jeśli chodzi o wykorzystanie sztucznej inteligencji w budowaniu biznesów, tak? No bo czym jest SaaS, tak? System as a Service bądź aplikacja, czyli po prostu tworzymy jakiś system, jakiś serwis, jakąś platformę, gdzie ktoś na przykład płaci miesięczną subskrypcję za używanie tej e, platformy, tak? Przykładowo takim SaaS-em jest G P T od firmy OpenAI, gdzie my mamy system, logujemy się tam, płacimy dwadzieścia dolarów miesięcznie, no i za to właśnie ta firma dostaje pieniądze, tak? No oczywiście czy z OpenAI, czy przykładowo Shopify, który również jest SaaS-em, no to są ogromne, ogromne firmy, wielo, wielo miliardowe, natomiast takich aplikacji, takich SaaS-ów jest znacznie, znacznie więcej. Są małe firmy, które nawet jakąś jedną funkcjonalność tylko spełniają, jak na przykład, nie wiem, przy grafice A I jest mnóstwo takich aplikacji, które generują awatary i generują zdjęcia, tak? Czyli wysyłamy dziesięć zdjęć naszych do takiej aplikacji, no i ona nam potem generuje kolejne zdjęcia na przykład w różnych outfitach, w różnych wnętrzach, tak? No i to jest taka bardzo prosta aplikacja, za którą tam płacimy pięć dziesięć dolarów, no i możemy sobie generować takie zdjęcia A I na przykład do C V. To jest właśnie przykład takiego SaaS-a A I. No i jaki mamy tutaj próg wejścia? No tak naprawdę wysoki albo i nawet bardzo wysoki. Oczywiście jest wiele również aplikacji A I, które mogą za nas stworzyć jakąś aplikację i oczywiście te systemy nie są jakoś super drogie, natomiast z doświadczenia bardziej moich znajomych, z którymi rozmawiałem na temat po prostu budowania SaaSów, to jeśli my chcemy zbudować taki SaaS, taki biznes, który faktycznie będzie nam działał latami, który będziemy mieli powracających klientów, będziemy chcieli, żeby ci klienci zostawiali określoną kwotę każdego miesiąca właśnie w tym metodzie subskrypcyjnej, no to naprawdę to jest często setki tysięcy złotych, jak nie miliony. No a jak chcemy, no tak jak wspominałem tutaj jakiś OpenAI, no to wiadomo, to są już setki milionów dolarów tak naprawdę inwestycji, jeśli mówimy o takich topowych startupach, które właśnie w ten sposób działają, więc no tutaj próg wejścia jest naprawdę bardzo wysoki. Oczywiście możemy zrobić to niższym kosztem, ale według mnie na pewno jest to najdroższy biznes z tych wszystkich, które możemy tutaj wymienić. Natomiast no też skalowalność jest bardzo wysoka, tak? No przy modelach typu SaaS czy przy aplikacjach, no to można powiedzieć, że sky is the limit. Szczególnie jeśli działamy globalnie na cały świat, no to po prostu tutaj przychody mogą sięgać no setek milionów dolarów albo nawet i miliardów. Przykład nawet polski Eleven Labs, to jest startup właśnie, który generuje głos dzięki sztucznej inteligencji. No i jest to potrójne unicorn, czyli wycena tej aplikacji jest na poziomie trzech miliardów dolarów na ten moment. Ogromna polska duma, jeśli chodzi właśnie o polskie startupy i o polskie SaaSy, natomiast no na pewno jest to bardzo, bardzo ciężki temat i bardzo wysoki próg wejścia, przez co również poziom trudności jest wysoki, trudny i na pewno trzeba mieć dużą wiedzę, żeby to po prostu od zera do konkretnych liczb pociągnąć. No i ryzyko również jest bardzo wysokie. Tutaj podaję to, myślę, że nie jest to temat dla osób raczej, które zaczynają z biznesem online, raczej dla osób, które już mają jakieś sukcesy w innych bądź podobnych biznesach i chcą po prostu swój zgromadzony kapitał zainwestować po prostu w taką aplikację SaaS i są świadomi tego ryzyka, które za tym idzie i są też świadomi tego, jakie pieniądze można na tym zarobić. Ok, kolejny model biznesowy, który chciałbym omówić z troszeczkę niższym progiem wejścia, to jest właśnie influencer z wykorzystaniem sztucznej inteligencji. I tutaj mam na myśli takie dwa w sumie modele, gdzie w jednym tworzymy własną markę osobistą, tak trochę jak ja teraz mówiąc do kamery i robiąc na przykład ten content na, tutaj na YouTube'a, bądź też tworzenie takich awatarów, influencerów A I, którzy są po prostu stworzonymi od zera awatarami i dzięki temu też wiem, że są takie profile modelek, modeli, którzy po prostu na przykład na Instagramie zarabiają po prostu przez współpracę. Według mnie to jest jeszcze dosyć śliski temat, jeśli chodzi o takich właśnie influencerów stworzonych całkowicie ze sztucznej inteligencji. Natomiast tutaj bardziej bym się chciał skupić na tym, że Tworzymy własną markę osobistą i wspomagamy się w bardzo dużym stopniu właśnie sztuczną inteligencją, nawet tworzeniem awatarów, właśnie generowaniem głosów, b-rolli, kontentu i tak dalej, bo tutaj na pewno pod tym względem można zrobić mocną dźwignię za pomocą sztucznej inteligencji właśnie przy tworzeniu marki osobistej i tworzeniu własnego kontentu, więc tutaj próg wejścia oczywiście jest bardzo niski. Z telefonem tak naprawdę, czy z jakąś prostą kamerą możemy zacząć nagrywać materiały i tworzyć właśnie tą markę osobistą, tworzyć właśnie ten no, profil, nazwijmy to influencera, tak, czyli powiedzmy możemy wtedy sprzedawać własne produkty, bądź możemy sprzedawać e, współpracę, reklamę, więc tutaj oczywiście myślę, że ten model biznesowy no, w większym lub mniejszym stopniu jest znany każdemu, kto ma social media, więc ten próg wejścia jest naprawdę niski. Skalowalność według mnie jest średnia, wbrew pozorom ci wszyscy influencerzy, których oglądamy w internecie, nie zarabiają aż takich ogromnych pieniędzy, jak to się wydaje. Raczej są to progi podobne do tego, co jesteśmy w stanie wygenerować z edukacji A I, czy na przykład agencji A I. Może nawet agencja o znacznie większą, no bo to też są usługi i możemy osiągnąć większą skalę. Przy influencerach no to to są, myślę, zarobki rzędu kilkudziesięciu tysięcy złotych, czasami między sto a dwieście tysięcy złotych miesięcznie. Mówię tu o przychodach, więc no nie są to jakieś ogromne, ogromne kwoty, bardziej po prostu fajne przychody, fajne wyniki. Jeśli chodzi o poziom trudności, ja bym tutaj dał średni. Przede wszystkim z tego powodu, że cały czas musimy nadążać z nowymi trendami, cały czas musimy tworzyć nowy content, cały czas musimy dostarczać nowego albo rozrywki, albo nowych treści, albo nowej merytorycznej wiedzy. Konkurencja też jest naprawdę spora w tym segmencie, więc tutaj poziom trudności bym powiedział, no że jest taki średni właśnie, że tutaj nie mamy takiego prostego wejścia w ten rynek, tylko trzeba się jednak troszeczkę, jak to jednak w biznesie, natrudzić. Ryzyko raczej niskie, z tego powodu, że po prostu ten koszt na wejście jest dosyć niski, więc tutaj też nawet w najgorszym wypadku, gdy stworzymy dwadzieścia materiałów na YouTube'a, stworzymy mnóstwo rolek i różnych treści i to nie wyjdzie, no to po prostu to nasze ryzyko przede wszystkim kapitałowe jest po prostu niewielkie. No a pisałem tutaj niskie bądź średnie, no bo to też zależy od tego, jak ktoś bardzo chce w ten temat iść, jak wysoki wyłożył kapitał i jak do tego po prostu podszedł. Też tak jak wspomniałem na samym początku, nawet takie tworzenie materiałów na YouTube'a, czy ogólnie tworzenie kontentu, no to to są po prostu rzeczy, które są, jakby nie patrzeć, też dosyć kapitałochłonne pod względem montażu, pod względem przygotowań i tak dalej, i tak dalej. Kolejny model biznesowy, który chciałbym Ci przedstawić, to jest e-commerce z wykorzystaniem sztucznej inteligencji. A I mocno zmieniło zasady gry, jeśli chodzi o tworzenie własnych sklepów internetowych, więc oczywiście dzięki A I my jesteśmy w stanie tworzyć takie sklepy szybciej, lepiej, tworzyć lepszy content i tak dalej, i tak dalej, więc jest to na pewno bardzo ciekawa propozycja. Jeśli chodzi o próg wejścia, to w tym przypadku mamy próg kapitałowy niski bądź średni, w zależności od tego, czy będziemy chcieli się zastokować, czy nie. Jaka jest różnica w momencie, kiedy mamy próg wejścia niski? No to możemy na przykład się wspomagać dostawcami w dropshippingu, więc wtedy nie musimy płacić za towar. Wtedy taki początkowy koszt to około no, kilku tysięcy złotych, powiedzmy do dziesięciu tysięcy złotych, bardziej pięć, ale powiedzmy no, kilka tysięcy.
Bądź też średni, no to powiedzmy od dziesięciu do dwudziestu, trzydziestu tysięcy, w zależności od tego, ile tego towaru na sam początek chcemy sprowadzić do siebie do magazynu, bądź no oczywiście więcej, tak? No jeśli chcemy więcej towaru, bądź są droższe, no to wtedy nawet i w dziesiątkach czy setkach tysięcy może to wychodzić. Natomiast taki początkowy koszt, jak chcemy w ogóle wejść w ten temat, zobaczyć, przetestować jakieś produkty, to nawet kilka tysięcy złotych, dlatego mamy tutaj niski bądź średni. Skalowalność, no to jest bardzo wysoka, tak? No tutaj dwa modele biznesowe w całym zestawieniu, które mają bardzo wysoką skalowalność, to jest właśnie SaaS i e-commerce. Z tego względu, że jak jeśli dobrze rozwiniemy taki sklep internetowy, no to poziomy rzędu kilkunastu milionów, kilkudziesięciu milionów są oczywiście w zasięgu ręki. Ja osobiście w e-commerce wygenerowałem już ponad dwa przecinek dwa miliony dolarów sprzedaży, więc tutaj e, oczywiście są to liczby, które są do zrobienia. Nie trzeba być, że tak powiem, alfą i omegą, żeby robić milionowe wyniki w e-commerce. Wystarczy znaleźć dobry produkt i po prostu tą skalę jesteśmy w stanie osiągnąć, nazwijmy to relatywnie łatwo, dlatego właśnie ten poziom trudności tutaj też oznaczyłem jako średni, no bo tutaj wejście na przykład na wysoką skalę będzie łatwiejsze niż przy SaaSie, a po prostu myślę, że pod względem takim technicznym, czy pod względem właśnie marketingu, czy pod względem ogólnie dobierania produktów do sklepu internetowego, to jest to po prostu coś, co trzeba się nauczyć. Oczywiście nie jest to tak, że weźmiemy pierwszy lepszy produkt i zacznie nam się sprzedawać, ale nie jest to aż tak trudne jak na przykład budowanie aplikacji, przynajmniej dla mnie, tak? Może są osoby, które budują aplikacje z zamkniętymi oczami, to by powiedziało inaczej, ale ogólnie uważam, że e-commerce sam w sobie jest na poziomie trudności średni. Także ogólnie, tak jak widzisz tutaj, każdy model biznesowy, który przedstawiam, ma ten poziom trudności albo średni, albo trudny, bo tak naprawdę nie ma łatwych biznesów. To jest też fajny tutaj, wydaje mi się, wniosek z tego filmu, że nie ma czegoś takiego jak łatwy biznes. Zawsze mamy pewne plusy, minusy, a, które warto wziąć pod uwagę, dlatego wydaje mi się właśnie, że ten materiał szczególnie jest wartościowy pod tym względem, że możesz sobie to przeanalizować pod względem właśnie różnych aspektów, jak próg wejścia, skalowalność, poziom trudności czy ryzyko. No i a propos ryzyko w e-commerce, to też bym tutaj uznał jako średnie, tak? Oczywiście mamy konkurencję, oczywiście musimy cały czas być na bieżąco z tymi nowymi trendami, z sposobami pozyskiwania ruchu. Nasz produkt musimy cały czas sprawdzać, czy jest interesujący dla naszych klientów, bądź być może go udoskonalać, wprowadzać nowe produkty i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja bym tutaj uznał to ryzyko jako średnie. Z tych pięciu modeli biznesowych, jeśli bym miał wybrać jeden i jeśli miałbym powiedzieć, który ja rekomenduję, no to byłoby to e-commerce z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, właśnie ze względu na to, że mamy tą skalowalność bardzo wysoką, próg wejścia jest relatywnie niski, no i jeśli mamy wystarczająco dużo motywacji do działania i jesteśmy w stanie się tego nauczyć, no to właśnie myślę, że jest to naprawdę fajny model biznesowy, który daje i który da dobrze zarobić w najbliższych latach właśnie z wykorzystaniem sztucznej inteligencji. I właśnie chciałem jeszcze powiedzieć parę słów na temat e-commerce'u, ponieważ w nim mam największe doświadczenie i najwięcej, że tak powiem, działam od, od wielu, wielu lat, więc dlaczego właśnie ten A I tak mocno zmienia zasady gry i dlaczego tak bardzo Jest to rewolucja przy sprzedaży online. Kilka aspektów. Wyszukiwanie produktów z A I. Zawsze takim największym problemem było to, żeby znaleźć ten zyskowny produkt, żeby um, po prostu wiedzieć, co się sprzedaje, co się nie sprzedaje i po prostu nie puszczać testów, nie, nie zgadywać, tylko po prostu dodawać te produkty, które się sprzedają i właśnie dzięki sztucznej inteligencji my jesteśmy w stanie o wiele, wiele łatwiej wynajdywać takie bestsellerowe produkty. Kolejna sprawa, tworzenie reklam. Myślę, że to też taki duży próg dla wielu osób, czyli na przykład wiele osób nie wie, jak nagrywać takie reklamy, bądź trzeba tych reklam trochę nagrywać, żeby cały czas nimi rotować w marketingu. Trzeba się dogadywać z influencerami, żeby nam to wszystko zmontowali albo żeby nam nagrali i tak dalej, i tak dalej. Zawsze gdzieś tam jakiś mniejszy bądź większy problem z tymi reklamami w e-commerce był. Natomiast na ten moment dzięki reklamom U G C wygenerowanych przez sztuczną inteligencję, czyli generujemy sobie własnego influencera właśnie z A I i ten influencer nam mówi to, co my chcemy, podbijamy sobie tam b-rolle, podbijamy sobie tam różne ujęcia i my jesteśmy w stanie stworzyć całkowicie od zera reklamę U G C z sztucznej inteligencji w parę, no nie wiem, w pół godziny do godziny i tak naprawdę taką reklamę puszczać i na niej zarabiać, więc nie musimy już dogadywać się właśnie z content creatorami, z influencerami, możemy to robić wszystko z sztuczną inteligencją. Kolejna sprawa, generowanie opisów produktowych oraz kontentu z A I. Ja pamiętam na pierwszym moim sklepie internetowym parę ładnych lat temu, jak chciałem zrobić opis produktowy, to po prostu brałem kartkę, długopis, wypisywałem po kolei, co jest ciekawego w tym produkcie, w jaki sposób ten produkt rozwiązuje problem, jakie ma korzyści dla klienta, jakie są punkty bólu u tego klienta, które ten mój produkt rozwiązuje. Siedziałem tak kilka godzin i rozpisywałem wszystko, no i potem powiedzmy po jednym dniu takiego rozkminiania, co jest warto dodać, a co nie, no to miałem powiedzmy jakiś tam podstawowy opis gotowy. Teraz parę minut mamy to świetnie wygenerowane dzięki A I. Tworzenie kontentu, czyli grafik, dodatkowych informacji na stronie i tak dalej, no to o tym już nawet nie ma co wspominać. Samo budowanie sklepu z sztuczną inteligencją. My jesteśmy w stanie za pomocą pewnych aplikacji, bądź nawet po prostu kodów, które nam wygeneruje sztuczna inteligencja, stworzyć przepięknie wyglądający sklep w parę minut. Nie jest to już takie kodowanie, czy takie siedzenie po parę godzin właśnie jak parę ładnych lat temu, gdzie musieliśmy każdą rzecz przeklikać po prostu, żeby jakkolwiek to dobrze wyglądało. Teraz z A I mamy naprawdę ogromne możliwości. No i kolejna sprawa, obsługa klienta z A I, coś, co też jest sporym problemem właśnie w e-commerce, gdzie po prostu w momencie, kiedy mamy dużo tych zapytań, dużo osób do nas się odzywa, mamy maile, gdzie jest moja paczka, jaki jest mój numer zamówienia i tak dalej, i tak dalej, no to musimy tą obsługę wykonywać przy większej skali takich maili potrafi być kilkanaście, kilkadziesiąt dziennie, więc my jesteśmy w stanie ze sztuczną inteligencją sobie to zautomatyzować i po prostu nam system sam odpowiada na te mail. Więc naprawdę mamy ogromne, ogromne możliwości w sztucznej inteligencji, ogólnie w dzisiejszych czasach dzięki sztucznej inteligencji i według mnie właśnie e-commerce jest jedną z branż, które najmocniej wykorzystują tą sztuczną inteligencję i najwięcej na niej zyskują.
Jeśli Ty jesteś zainteresowany właśnie otworzeniem własnego sklepu internetowego, ale na przykład nie masz doświadczenia bądź nie masz kapitału, to serdecznie zapraszam Cię na moje darmowe szkolenie, jak otworzyć zyskowny sklep internetowy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku bez doświadczenia i bez dużego kapitału, więc sprawdź pierwszy link w opisie pod tym filmem. Daj mi oczywiście koniecznie znać w komentarzu, który model biznesowy według Ciebie jest najciekawszy, który Ty byś chciał bądź chciała rozpocząć właśnie swoją przygodę w biznesie online. Także czekam na wiadomości, czekam na komentarze i zapraszam oczywiście na darmowe szkolenie. To wszystko w tym materiale. Dzięki piękne i do zobaczenia. Cześć, cześć.